Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym recenzenckim odcinku na kanale Culture Maniac. Dzisiaj będę miał niewątpliwą przyjemność zrecenzować dla Was film od Universala, a mianowicie Jurassic World Dominion, który możecie oglądać od 10 czerwca w polskich kinach. I tym razem bardzo szybka recenzja filmu, który miał stać się w zasadzie hitem. Jak wiemy, póki co zbiera niezbyt przychylne oceny, na Metricalu zwłaszcza jest bardzo nisko oceniany. No i chyba mu się to niestety nie uda. Ale zacznijmy może od tego, że jakoś wielkim fanem serii Jurassic World nigdy nie byłem. Klasyczna trylogia Parku Jurajskiego dużo bardziej mi się podobała i wydaje mi się, że wyczerpała temat samego parku, samych dinozaurów w sposób dosyć znaczący. Więc pierwsza część Jurassic World wyglądała bardziej na taki reboot, trochę na skok na kasę, niż na angażującą kontynuację poprzedniej serii. No, druga część z licytacjami dinozaurów i grupą najemników oraz końcowym clickbaitem z wypuszczeniem dinozaurów na świat bez względu na konsekwencje była, wydaje mi się, jeszcze gorsza. Więc nie spodziewałem się po tym filmie niczego pozytywnego. I tak w zasadzie jedynym elementem, który tak na serio, tak już typowo na serio skłonił mnie, aby na ten film do kina się wybrać, to zapowiadany w zwiastunach wielki crossover Parku Jurajskiego z Jurassic World, no, z udziałem głównych aktorów obu serii i takim wielkim finałem tej sześcioczęściowej sagi, który wiele obiecywał. Fabularnie film jest niestety bardzo chaotyczny. Widać, że chcieli, aby był jak najbardziej widowiskowy i żeby dużo działo się na ekranie. No a skoro to finał całej sagi, no to musiało być oczywiście na bardzo bogato i mamy bardzo piękne plenery, piękne widoczki, bardzo różnorodne, bo i znalazły się w filmie śnieg i tereny nadmorskie i byliśmy na Malcie i we Włoszech i ta różnorodność planów jest naprawdę imponująca. Do tego wykorzystano dinozaury tak jak w Jurassic World CGI, wykorzystano takie poniekąd maszynowe, takie robotyczne, bardziej praktyczne elementy i scenografii, jak i samych efektów specjalnych, jeżeli chodzi o dinozaury.
I nie mamy tutaj dinozaura, bo oprócz oczywiście nowych gatunków, co film pojawiały się nowe gatunki dinozaurów, to mamy tutaj również połączenie właśnie tych klasycznych efektów specjalnych CGI. Nie mamy dinozaura, który jest typowo zrobiony w połączeniu tych dwóch technologii, ale mamy właśnie takie połączenie, że mamy jednego dinozaura takiego, drugiego takiego, więc też to jest trochę taka walka pomiędzy starą szkołą i nową szkołą i efekt robi to naprawdę piorunujący. Mamy oczywiście wiele wątków. Jest wątek chociażby nielegalnych handlarzy dinozaurami, wątek organizacji właśnie z Włoch z planami na stworzenie raju, który byłby połączeniem koegzystencji człowieka i dinozaura. Film ma oczywiście bardzo szybkie tempo, bo też wiadomo, no, że mnogość tych wątków wymusza poniekąd takie tempo i może niektórych przytłoczyć rozmiarem. No owszem, mamy tutaj również wiele nielogicznych błędów, ale jako kino typowo rozrywkowe film wypada świetnie. Co mam na myśli? Mam na myśli sytuację, że niektórzy bohaterowie pojawiają się bardzo szybko w miejscach, gdzie teoretycznie nie powinno ich być, chociażby ze względu na to, że wcześniej pożegnali się w zupełnie innej lokacji. I to trochę jak z Grą o Tron, tam z tym jednym odcinkiem na tym lodowcu, pamiętacie, co oni gdzieś tam szli, to bardzo szybko im się udało dojść do wyznaczonego celu, a inni tam w poprzednich odcinkach zajęło im to, nie wiem, tydzień, a im kilka godzin, więc to jest taka mała niekonsekwencja. Ale na obronę tutaj tej sytuacji wskazałbym raczej fakt, że film miał bardzo dużo scen nakręconych, które zostały ze względu na brak czasu, na to, że nie wysiedzielibyście tych 4 godzin w kinie, i zostały one po prostu wycięte i niektóre z tych scen widocznie pokazywały nam wyjaśnienie tych sytuacji, w sensie, nie wiem, że ktoś jeszcze gdzieś tam był i udało mu się trafić w to miejsce, ale ze względu na te cięcia my tego nie widzimy, my tego nie poznajemy, więc wygląda to dla nas specyficznie. O, może tak to zakończmy. No i fabularnie pewnie mogło być lepiej, niemniej jednak jako typowy crossover na wielką skalę, okraszony nutką nostalgii. No i zwieńczenie tak istotnej, jak dla ich samych efektów specjalnych, jak i oczywiście całej kinematografii serii, no film wypada całkiem okej.
Zostawiono na koniec oczywiście otwartą furtkę, ale wcale twórcom się nie dziwię, bo kto by zarzynał tak bardzo dochodową serię, skoro można teraz tworzyć mnóstwo spin-offów filmowych, jak i serialowych. A wiadomo, że jest to jedna z solidniejszych marek Universala. I podsumowując, Jurassic World Dominion to kino bardzo przewidywalne, wyświechtane, skonstruowane ze znanej marki i schematów, które działają przy innych seriach, ale jednak jest to finał wielkiej spuścizny Stevena Spielberga, która zasługiwała na efektowny finał i się go doczekała w gruncie rzeczy. Ja mimo wszystko dam ocenę 6 na 10, licząc, że film jednak na siebie zarobi, co da nam nadzieję też na to, że zobaczymy kiedyś jeszcze piękne, majestatyczne, groźne dinozaury, które zagoszczą ponownie na ekranach naszych kin, dając nam satysfakcję płynącą z pełni rozrywkowego, niezobowiązującego kina akcji. I z mojej strony to już w zasadzie wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale. Cześć!